Witam szanownego graczy, RiVlogs11, więc całkiem nieźle nam idzie, słuchajcie, oczywiście z tyłu Wiedźmin, prawda, Serce z kamienia, dodatek do Wiedźmina trzeciego już jest dostępny, edycja limitowana, ja już zamówiłem, więc przyjdzie do mnie z kartami do Gwinta, takimi prawdziwymi kartami do Gwinta, nie jakieś digital shit, tylko centralnie bierzemy karciochy i gramy z kumplami. Fajnie będzie, jak jeszcze kumple zamówią, pewnie zamówią i będziemy mieli więcej tych deków. Zobaczymy, czy to będzie kompatybilne, będziemy mogli to wszystko łączyć i grać w Gwinta. Okej, ale dzisiaj też pomówimy na temat tego, gdzie będę. Przez ostatnie 2,5 roku za bardzo nie robiłem sobie przerwy. Ponad 2,5 roku już to wszystko kręcę i stwierdziłem, że czas troszkę odpocząć i od 14 do 21 września, czyli za chwilę, wybieram się na urlop. Wybieram się na urlop z najbliższą rodzinką i jedziemy tam. Ale słuchajcie, można mnie spotkać w Pradze. Jeżeli ktoś będzie 3, 4 w Pradze, to ja się tam wybieram. Robię tam mambo jumbo swoje. No i tam będzie duża impreza, z tego co widziałem, na O2 Arena w samym centrum Pragi. Impreza Blizzarda. Tam będą mistrzostwa w Hearthstone, Road to BlizzCon ogólnie, ten cały event gigantyczny. Będzie tam Overwatch, jak widzicie już się zaopatrzyłem w Overwatch symbol na klacie. Przyjęli mnie. Tak więc, moi drodzy, tak wygląda sytuacja. No i mam nadzieję, że jak mnie tam zobaczycie, przywitajcie się, hello, pogadamy chwilę, nie ma problemu. No i ja zrobię taki krótki materiał na temat tego, co tam było. W Overwatch pogram i również wam przekażę moje takie osobiste wrażenia, jak gra się w tą grę. Bo jeszcze nie miałem w ogóle okazji zagrać w tą gierkę. Na Gamescomie był Overwatch, nie miałem kasy, żeby tam pojechać. Teraz będzie okazja, Praga jest ode mnie dość blisko, jakieś 4 godziny samochodem jazdy, więc o wiele lepiej niż do Kolonii, prawda? Zdecydowanie bliżej. Tak więc tak wygląda sytuacja. Słuchajcie, ale ja teraz włączyłem tryb turbo. Włączyłem tryb turbo, ponieważ tryb turbo jest dobry, ale wykańcza troszkę człowieka. Dlatego, że chciałem dla was zrobić masę filmów, które będę wrzucał w momencie, kiedy będę nieobecny. Czyli na YouTubie wciąż będzie się coś działo. Nie będzie tak, że ja wyjeżdżam, a YouTube zostanie porzucony, tylko będą pojawiały się gameplaye, duże gameplaye. Słuchajcie, ja ostatnimi czasem więcej gram niż robię jakichś innych dziwnych rzeczy. Przez ostatnie pół roku to właściwie to siedziałem i montowałem. Wiecie, ta jazda z całą tą stroną, dlatego Wieśka jeszcze nie skończyłem.
<laughs> Nie skończyłem Wiedźmina jeszcze, przyznam się, i też będę grał ostro Wiedźmina, bo sobie założyłem, że chcę przejść Wiedźmina do momentu, kiedy wyjdzie dodatek, a później gramy w dodatek. Tak więc na streamie pewnie zobaczycie Wieśka. Bez spoilerów poproszę, jak będę grał. Satellite Reign, zajebista gra. Mech Warrior Online, zajebista gra. Grim Dawn, zajebista gra. Więc myślę, że takie rzeczy się będą pojawiać za niedługo u mnie. W masowych ilościach. No i będziecie mieli co oglądać zdecydowanie. Jeżeli chodzi o Heroes of the Storm, ja ostatnio sobie założyłem, że będę grał 100 gier solo queue na streamie. Na ostatnim streamie graliśmy 13 gier na jednym streamie. Na poprzednim streamie graliśmy 20 gier. Te streamy były dość długie, ale sobie chcę sprawdzić, jak to w tym solo queue teraz, w tym nowym systemie idzie. Bo jak wiecie, możemy się teraz tłuc tylko w dwie osoby na Lidze Bohaterów, samotnie albo w dwie osoby. Zobaczę, jak bardzo się to wszystko zmieniło, bo czasami jest tak, że na 20 gier 10 to są trolle. Na grach rankingowych lub AFK, lub nie biorą tanków i tak dalej, healerów i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest dość ciężko na solo queue samotnie grać, a teraz zmienił się ten system, zobaczymy, jak to będzie działać. Więc takie mam założenia, takie mam plany. Odpoczynek, ale na pewno już jestem tak przykuty do tego, co się tu dzieje, że pomimo, że będę tam, no to będę miał dostęp do internetu. <laughs> Będę miał dostęp do internetu. No ale to mi pomoże, żeby uploadować te filmy. Właśnie nie uploadować, tylko je udostępniać, bo ja je wszystkie zrobię, zanim wyjadę. Tak więc będzie co oglądać. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, śmiało pytajcie. Słuchajcie, ja myślę też, żeby zrobić sesję Q&A kolejną, bo dawno nie było. Jeżeli macie jakieś konkretne pytanie, zróbcie na przykład nawias P i to będę wiedział, że to jest pytanie do Q&A i później zrobimy sesję Q&A i będę odpowiadał Wam na każde pytanie, jakie tylko sobie wymyślicie. Od durnego po niesamowicie zajebistego. <clears throat> Moje gardło odpada. <laughs> Dzięki, na razie. Trzymajcie się. Hej.